A jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym serdecznie zaprosić Cię do mojej grupy na Facebooku, czyli grupy Biznesization. Chciałbym tam gromadzić ludzi ciekawych, czyli takich z pomysłami, z kreatywnością, a przede wszystkim takich, którzy chcą poruszyć swoją głową. Będą dyskusje, będą propozycje na odcinki, dlatego nie może Cię tam zabraknąć. Więcej informacji znajdziesz w opisie. Witaj serdecznie, z tej strony Darek z Biznesization, a dziś chciałbym przedstawić Ci tak zwaną zagadkę lateralną. Szybkie wprowadzenie, czym są zagadki lateralne. To są takie łamigłówki, w których nie można przewidzieć jednoznacznie naszej drogi myślenia do rozwiązywania tej zagadki. Jakkolwiek dziwnie to brzmi, to w zagadkach lateralnych nie możesz myśleć prostoliniowo. Musisz zawsze starać się dostrzegać różne możliwości, czy to w otoczeniu, czy w jakichś podpowiedziach. Musisz obserwować szczegóły i myśleć bardzo kreatywnie. Bardzo fajnie jest bawić się w tego typu zagadki, gdy jesteś na przykład ze swoimi przyjaciółmi, a najlepiej z grupą przyjaciół. Wtedy gwarantuję Ci, że zabawa będzie naprawdę bardzo ciekawa. A jeśli nie znasz tej zagadki, a uda Ci się ją rozwiązać, to z całą pewnością powinieneś lub powinnaś pokazać ją swoim znajomym, bo gwarantuję Ci, że będzie to ciekawa zabawa. Zadam Ci teraz zagadkę, a w międzyczasie będę dodawać do niej kolejne wskazówki. A zatem zaczynajmy. Jest pomieszczenie. Pomieszczenie, które nie ma nic szczególnego wewnątrz. A w środku makabryczna scena, gdyż mniej więcej na środku pomieszczenia jest powieszony mężczyzna. Pod mężczyzną jest tylko wielka plama wody. I pytanie brzmi, jak on zginął? Jak zdołał się powiesić? Jeszcze raz przypominam, puste pomieszczenie, w którym nie ma nic szczególnego, powiedzmy więcej, nie ma tam żadnych mebli, jest tylko przywieszony do sufitu mężczyzna na jakimś standardowym sznurku. Załóżmy, że ten sznurek jest przywiązany do jakiegoś elementu sufitu, wystarczająco solidnego, żeby go utrzymał. Pod nim nie ma zupełnie nic, nie ma tam dywanu, nie ma żadnych pękniętych rur, nie ma nawet grzejnika, z którego mogłaby się wylać woda, a mimo to pod nim jest wielka kałuża wody. I oczywiście chciałbym podkreślić też, że nie jest to zagadka trollowa. W zagadkach lateralnych trzeba wyjść znacznie bardziej poza schemat. Oczywiście możesz znaleźć odpowiedź na temat tej zagadki w internecie, bo wystarczy, że wpiszesz sobie jakieś szczegóły z nią związane i z całą pewnością będzie odpowiedź na to pytanie, ale spróbuj troszeczkę więcej nad nią przysiąść i zastanowić się. Za chwilę, za kilka sekund będzie podpowiedź. Jeśli nie chcesz usłyszeć tej podpowiedzi, jeśli nie chcesz spoilerowania, to zatrzymaj teraz film i zastanów się, co mogło być powodem, a właściwie w jaki sposób fizycznie on mógł się powiesić. Bo prawdopodobnie było to samobójstwo.
A oto podpowiedź. W tej zagadce nastąpiły pewne zjawiska fizyczne. I jeszcze raz przypomnijmy sobie, wisi gość na środku pokoju, w którym zupełnie nic nie ma, a pod nim wielka plama wody. Co byś zrobił, czy co byś zrobiła, o czym byś pomyślała, będąc detektywem? Jak zginął ów człowiek? A żeby zachęcić Cię jeszcze bardziej do rozwiązywania tej zagadki, nie podam teraz odpowiedzi. Myślę, że wspólnie uda Wam się ją rozwiązać i najciekawsze odpowiedzi powędrują do góry, zostaną przyczepione u góry w liście komentarzy. Jeżeli udało Ci się ją już teraz rozwiązać, to wielkie gratulacje, znaczy, że z Twoją logiką i inteligencją jest naprawdę całkiem nieźle. Jeśli natomiast nie udało Ci się rozwiązać tej zagadki, to nie pisz z góry, że była głupia, bo nie było o tym napisane, nie było o tamtym napisane. Pamiętaj, że zagadki to pewnego rodzaju zabawa. I to, że nie udało nam się rozwiązać jakiejś zagadki, nie zawsze znaczy, że jesteśmy mniej inteligentni. Czasem po prostu jest to też kwestią wyćwiczenia. Dlatego rozwiązując moje zagadki, subskrybując mój kanał, dowiadując się o różnych ciekawostkach, które tutaj często wrzucam, z całą pewnością pracujesz nad swoim mózgiem i rozwijasz go, do czego Cię serdecznie zachęcam. Dlatego każdy like i każda subskrypcja, a także dzwoneczek, który będzie Ci przypominać o każdym moim nowym nagraniu, jest dla mnie na wagę złota. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia już niebawem.